Cześć, ja nazywam się Jacek Zięba i dzisiaj opowiem Wam o wszystkich zmianach, jakie pojawiły się w systemie iOS dziesięć kropka dwa. Oprogramowanie to zostanie już wkrótce udostępnione wszystkim użytkownikom, natomiast od kilku tygodni mogą z niego korzystać beta testerzy oraz deweloperzy. Pierwsza zmiana, o której chciałbym powiedzieć, dotyczy nowych ikon emoji. Kiedy tutaj przejdziemy do klawiatury emoji, zobaczymy, że mamy nowe ikony, takie jak Clown, David Bowie i różne inne. Są one zgodne ze standardem Unicode dziewięć zero i tych nowych ikon jest ponad siedemdziesiąt. Będąc już w temacie wiadomości, chciałbym Wam pokazać, że przytrzymując strzałkę w górę możemy przejść do ustawień efektów. Pojawiły się w iOS dziesięć dwa nowe efekty, miłość oraz uroczystość, które właśnie teraz możecie zobaczyć. Kiedy Apple prezentowało we wrześniu nowe iPhony siedem i siedem plus, pokazywało nowe tapety dla tych urządzeń. One teraz dopiero pojawiły się w iOS dziesięć dwa, wcześniej ich nie było. Są zarezerwowane wyłącznie dla nowych smartfonów Apple. I jako ciekawostkę dodam, że kolory tych bąbelków, tych szkiełek odpowiadają kolorom obudów starych iMaców. Pewne zmiany pojawiły się również w aplikacji Muzyka. Kiedy przejdziemy do listy utworów, zobaczymy, że możemy je sortować nie tylko po typie, ale również tytule i ostatnio dodanych. Tak samo w albumach możemy sortować zarówno po tytule, jak i po wykonawcy. Jeżeli jesteśmy subskrybentami Apple Music i przejdziemy tutaj do utworu, użyjemy na nim trzy D Touch, to będziemy mogli ocenić taki utwór gwiazdkami. Ja akurat subskrybentem nie jestem, więc mogę tylko dać serduszko, e, lub je cofnąć, ale jest po prostu nowa opcja oceniania danego utworu. Dwie istotne zmiany zaszły w kwestii zapamiętywania pozycji. Jak wiecie, w iOS dziesięć widgety znajdują się teraz w innym miejscu, tutaj po lewej stronie, i kiedy na przykład zjedziemy do połowy, wrócimy do głównego ekranu naszego telefonu i powrócimy z powrotem do widgetów, to cały czas będziemy na tej samej wysokości, system nie przeniesie nas tutaj do góry. Podobnie w kwestii wiadomości, kiedy otrzymamy taką wiadomość, możemy z poziomu powiadomienia oczywiście na nią odpisać. Jeżeli jednak będziemy chcieli kontynuować konwersację właśnie z poziomu samej aplikacji, a nie powiadomienia, to naciśniemy tutaj ten dymek i cały czas ta wiadomość będzie tutaj widoczna, będziemy mogli ją kontynuować, nie będziemy musieli zaczynać jej od początku, tak jak to miało miejsce w poprzednich wersjach oprogramowania. Jak widzicie, u góry jest awatar pokazujący <laughs> akurat moją osobę. Kiedy jednak przejdziemy do ustawień i wyłączymy pokazywanie zdjęć kontaktów, to również w tym miejscu ten awatar zniknie, a nie tylko na liście wszystkich wiadomości, tak jak to miało miejsce wcześniej. W ustawieniach zdjęcia i aparatu możemy teraz ustalić, aby raz zmienione ustawienia cały czas pozostawały w takiej samej pozycji, przy takim samym parametrze. Przykładowo, jeżeli chcemy, aby wyłączone raz Live Photos było cały czas wyłączone, no to włączenie tej opcji sprawi, że po prostu wystarczy raz to zmienić i każdorazowo powracając do aplikacji aparat, po prostu ta funkcja będzie wyłączona. To samo możemy zastosować do trybu aparatu, czyli czy to ma być wideo, aparat, zdjęcie kwadratowe, a także filtrów zdjęcia, jeżeli używamy takich dodatków. W ustawieniach dostępności możemy również wyłączyć całkowicie asystenta głosowego, sterowanie głosowe oraz Siri. Wcześniej mogliśmy zdecydować się albo na jedno, albo na drugie. Kiedy wyłączymy w tym miejscu te ustawienia, przytrzymanie przez dłuższy czas przycisku Home nie będzie aktywowało ani Siri, ani sterowania głosowego. Na pewno dobrze znacie aplikację wideo. Ona otrzymała teraz nowy widget, w którym zobaczymy ostatnio oglądane materiały wideo. Użytkownikom ze Stanów Zjednoczonych zamieniono jednak tę aplikację na aplikację T V, telewizja. Zrzuty ekranowe przedstawiające ten program możecie właśnie zobaczyć na ekranie. Ten program łączy się z różnymi innymi aplikacjami zarówno dla systemu iOS, jak i dla Apple T V i pozwala na szybkie wyszukiwanie w różnych serwisach poszczególnych filmów, seriali, jak i oglądanie właśnie z poziomu tego oprogramowania wyżej wspomnianych materiałów. Od września tego roku użytkownicy zegarka Apple Watch mogą korzystać ze specjalnej funkcji S O S, która trafiła również teraz do iOS dziesięć kropka dwa. Jeżeli naciśniemy pięć razy przycisk Power, to telefon automatycznie wybierze numer połączenia alarmowego, zadzwoni wezwać specjalne służby, jeżeli wykazujemy taką potrzebę, a następnie wyśle nasze położenie kontaktom, które zdefiniowaliśmy w karcie zdrowia. Niestety funkcja ta została zaimplementowana do systemu iOS ze względu na rynek indyjski, gdzie obowiązujące prawo wymusza wprowadzenie takiej, a nie innej opcji i prawdopodobnie poza rynkiem indyjskim nie zostanie udostępniona użytkownikom. Na zrzutach ekranowych, które właśnie widzicie, możecie jednak zobaczyć jej działanie, które było przez pewien czas dostępne w oprogramowaniu testowym. Na koniec dodam tylko, że nieco zmienione zostały animacje przeskakiwania między aplikacjami, a także poziom przezroczystości tutaj tych widgetów, ale to już mówię tak w ramach ciekawostki. To już wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Koniecznie dajcie znać, napiszcie w komentarzach pod tym filmem, jak podobają wam, wam się zmiany w iOS dziesięć kropka dwa, czy czekacie na aktualizację tego systemu, który już w ciągu najbliższych tygodni powinien zostać udostępniony wszystkim użytkownikom. Gorąco zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, pomaga nam to w rozwoju oraz do udostępnianiu Wam kolejnych ciekawych, mam nadzieję, materiałów. Oceniajcie ten film, komentujcie, udostępniajcie znajomym, a my słyszymy się już niedługo w następnym filmie. Na razie, cześć.